Powiatowego. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie z artykułem piętnastym ustęp jeden a ustawy o samorządzie powiatowym obrady Rady Powiatu są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Szczegółowe informacje na temat przetwarzania Państwa danych osobowych w postaci wizerunku znajdują się przy wejściu na salę. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad. Informuję, że dzisiejszą sesję zwołałem na wniosek Zarządu Powiatu, który zaproponował następujący porządek obrad nadzwyczajnej sesji. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia przez Powiat Leżajski dotacji celowej dla szkół niepublicznych. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Czy do odczytanego porządku obrad radni bądź pan starosta chcą wnieść wnioski? Przypominam, że do zmiany porządku obrad sesji zwołanej na wniosek w tym momencie zarządu wymagana jest zgoda wnioskodawcy. Jeżeli nie, to stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła zaproponowany porządek obrad. Przechodzimy do jego realizacji. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia przez Powiat Leżajski dotacji celowej dla szkół niepublicznych. O przedstawienie projektu uchwały proszę panią Aurelę Krylę, naczelnika Wydziału Edukacji i Spraw Społecznych.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt uchwały dotyczy udzielania dotacji celowej dla szkół niepublicznych, dla których powiat jest organem rejestrujących, i projekt dotyczy wypłacenia nagrody specjalnej dla nauczycieli z okazji dwustupięćdziesięciolecia utworzenia Komisji Edukacji Narodowej. Trzy podmioty dostaną tak, te środki finansowe określone w uchwale. Dziękuję.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Słucham radnych. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto przeciw? Kto się wstrzymał?
W głosowaniu udział wzięło dziewiętnastu radnych. Za uchwałą głosowało dziewiętnastu. Nikt nie był przeciw i nikt się nie wstrzymał. Dziękuję.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie udzielenia przez Powiat Leżajski dotacji celowej dla szkół niepublicznych. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. O przedstawienie projektu uchwały proszę panią Jolantę Marcinak, skarbnika powiatu.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, przedstawiony projekt uchwały zawiera zmiany dotyczące zwiększenia dochodów bieżących budżetu powiatu o kwotę pięćset trzydzieści jeden sześćset pięćdziesiąt złotych dwadzieścia pięć groszy. Są to środki, które wprowadzamy do budżetu powiatu na podstawie ministra, pisma ministra finansów z trzeciego października w sprawie środków z przeznaczeniem na nagrodę specjalną z okazji dwieście pięćdziesiątej rocznicy utworzenia Komisji Edukacji Narodowej. W związku z tym o taką samą kwotę zwiększa się również plan wydatków budżetu powiatu i to są wszystkie zmiany, które są w tym projekcie uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Słucham radnych. Radny Marek Kogut, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja mam pytanie do zarządu, czy tą nagrodą będą też objęci pracownicy niepedagogiczni, oczywiście nie z tej puli.
Ale teraz mnie się... No niech zarząd odpowie, ale teraz mamy przede wszystkim pula, która przyszła dodatkowo. Proszę bardzo.
Z tej puli nie będą objęci, będą najwyżej objęci w ramach kwoty bazowej, jaka została.
Dziękuję. Słucham radnych. Jeżeli nie ma więcej pytań, zamykam dyskusję. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto przeciw? Kto się wstrzymał?
W głosowaniu udział wzięło dziewiętnastu radnych. Za uchwałą głosowało dziewiętnastu, nikt nie był przeciw i nikt się nie wstrzymał. Dziękuję.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Wysoka Rado, na tym, na tym zamykam obrady osiemdziesiątej trzeciej nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu Leżajskiego. Dziękuję wszystkim.